Witam, z tej strony Dzizys Son. Przedstawię Wam dzisiaj drugi set szamana w patchu 2.3, set Piekielnego Kła. Set ten został mocno zmieniony. Jaki jest jego potencjał na głębokich riftach, na czyszczeniu udręki 10, postaram się Wam przedstawić w tym filmie. Zapraszam. Set Piekielnego Kła w najnowszym patchu 2.3 został bardzo mocno zmieniony. Daje nam bardzo dużo możliwości, jego potencjał do robienia głębokich riftów jest dużo, dużo większy. Przede wszystkim możliwość tworzenia różnych buildów na nim jest bardzo duża. Przeważnie gra się, tak jak ja, na kwasową chmurę, mając tą różdżkę, różdżka Suonga, która zwiększa naszą obrażenia od kwasowej chmury. Można grać pod psy zombie, mając tą broń jednoręczną, tą włócznię, która zmniejsza koszt many oraz zwiększa obrażenia szarżujących zombie. Bardzo dobry build, no ale niestety nie mam w tej chwili starożytnej włóczni. Ze starożytnym kukri można także grać, ludzie też bardzo dużo grają. Wtedy gra się przeważnie jeszcze na psy zombie plus monstrum. Monstrum w tym patchu zadaje obrażenia od 3 miliardów do 25 nawet miliardów potrafi zadać. Bardzo mocny build, bardzo dobry build, którym ludzie robią około 60, 62 głębokiego rifta w tej chwili. Bardzo fajnie się sprawdza, no ale tak jak mówię, trzeba mieć starożytne kukri, żeby tym buildem grać, żeby nim wyciągać bardzo wysokie, głębokie rifty. Set Piekielnego Kła przede wszystkim zdaje się bazować na umiejętności ściany śmierci, którą rzucamy trzykrotnie. Mając te karwasze, możemy użyć trzykrotnie ściany śmierci w czasie 2 sekund, dodatkowo dwukrotnie. Oraz zwiększają nasze obrażenia zadawane ze wszystkich źródeł, używając naszych skilli, takich jak kwasowa chmura właśnie, ataki podstawowe, ogniste nietoperze, psy zombie, monstrum, objęcia umarłych, pirania lub właśnie ściana śmierci. Build pod głębokie szczeliny, którego używam, jest to build z różdżką Suonga, kwasowa chmura. Itemy, które są potrzebne, to są potrzebne nasze pierścienie, powściągliwość oraz skupienie. W kostce Kanajego dodatkowo jedność żywiołów, karwasze do naszej ściany śmierci, amulet piekielnego ognia z umiejętnościami od trucizn, obrażenia odkryta, szansa nakryta, W hełmie dodatkowe obrażenia od kwasowej chmury oraz w butach dodatkowe obrażenia od kwasowej chmury, dodatkowy pancerz w spodniach, nasz pas, który dodatkowo przyzywa naszych małych tanków, naszych małych fetyszy. W klacie powinno być życie bądź zmniejszenie obrażenia od elit. W naramiennikach powinno być skrócenie czasu odnowienia. No zamiast monstrum może być pancerz. W rękawicach zamiast zmniejszenia kosztu zasobów powinno być skrócenie czasu odnowienia, szansa na kryta oraz obrażenia od kryta. Gemy, których używam, to Zmora Uwięzionych, ezoteryczna alteracja oraz Zmora Znękanych, ale tutaj lepiej by się przydała Pomsta Zeja. Skille, które używamy, są to skill Trupie Pająki do aktywowania jednego z pierścieni, kwasowa chmura z runą kwaśny deszcz, dodatkowo zwiększa zasięg kwasowej chmury, klątwa fatum, dodatkowe 30% obrażeń, ściana śmierci, dodatkowy DPS od trucizny, wściekłe voodoo z maną, przywraca 200 punktów many na sekundę w miejscu przeprowadzenia rytuału. Powoduje to niekończącą się manę, gdy kastujemy. Cały czas mamy praktycznie full manę. Duchowa wędrówka, wyprawa, no wiadomo, w razie awarii bardzo upierdliwych elit. Makabryczna uczta, dodatkowy DPS, medium, dodatkowe życie, przybicie zasłony, dodatkowy DPS, złe zioło, zmniejszenie otrzymywanych obrażeń. Pasywka, którą mam jeszcze w amulecie, jest to rytuał krwi. 20 kosztów many będzie uiszczane w punktach życia. Regenerujemy swoje życie dodatkowo. Także jest to build, który używam do czyszczenia głębokich szczelin. Jeżeli chodzi o kostkę Kanajego, to zamiast pieca wrzucamy kukri do szybkiej regeneracji wściekłego voodoo z paska, który przyzywa naszych pochlebców. Wyszczerzony żniwiarz, dodatkowy DPS, tworzą się dwa dodatkowe szkielety, które też przywracają uwagę pobliskich mobów. Build pod zwykłe szczeliny, którego używam, jest bardzo podobny do buildu pod głębokie szczeliny.
W zasadzie różni się tylko dwoma skillami. Zamiast voodoo mamy piranie, fala szlachtowania. Zamiast pasywki złe zioło używamy niezłomną lojalność do szybkiego poruszania się po zwykłych szczelinach. Jest to bardzo fajny build, szybko się czyści, moby się w zasadzie rozpływają od naszych czarów, nie potrzebują mieć tyle many jak w przypadku głębokich szczelin. Także polecam go bardzo. Jeżeli chodzi o kostkę Kanajego, do głębokich szczelin używam właśnie takiego setupu meteorytowego kukri, wyszczerzonego żniwiarza i jedności żywiołów. Jeżeli chodzi o zwykłe szczeliny, zamieniamy tutaj piec, zamieniamy kukri na piec i to nam wystarcza. Dzięki za obejrzenie filmu. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie. Pozdrawiam, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.